Naprawdę nieźle się wszyscy ze sobą spierali, kłócili. Chodziło między innymi niestety o pieniądze. Zaczniemy zatem od Varius Manx z zespołu Moutza, który zmienił skład. Przypomnę, koncert piętnastego kwietnia, godzina dziewiętnasta, Cafe Lura.
To jest postać ta, co gitarę w ręku ma. Ktoś powie, że to wielki człowiek jest wygaszony już. Wszystko obok samotno, dla niego świat już dawna u jego stóp, u jego nóg. To burak! Wysoko jego głowa, to burak! Czerwony tak jak krew, to burak! To taki zwykły klaun, to burak! Codzienny ludzki śmiech. Znów kolejny ktoś krzyczy, jęczy, zdziera głos. Ktoś powie, że to wielki człowiek jest, ściska słowa w tłum. A na chłopców słucha go, dla niego świat już dawna u jego stóp, u jego nóg. To burak! Wysoko jego głowa, to burak! Czerwony tak jak krew, to burak! To tylko zwykły klaun, to burak! Codzienny ludzki śmiech. Słuchaj się dla treść przestrodze innych jest. Nic śmiesznego w tym, że ktoś osłem staje się. Zapamiętaj, że jeśli dumę w sobie masz, schowaj czasem ją. Tam się tkwi pokora twa, pokora twa.
To było spotkanie z zespołem Moutza. Cztery zaproszenia czekają na tych, którzy zadzwonią do nas po programie sześć cztery trzy dziewięć cztery dziewięć trzy. Tym razem wystarczy zadzwonić, nie trzeba odpowiedzieć na żadne pytanie i już te rzeczy, te zaproszenia trafią do Was. Teraz jeszcze jedno zaproszenie na koncert w piątek, a więc ci, którzy nas będą oglądali w sobotę, niestety będą musieli obejść się ze smakiem. W Galerii Manhattan zaprzyjaźniony